To możliwe. Numer 0, podobnie jak chociażby w ligach koszykarskich, można już zakładać, także to jest debiut numeru 0 w polskiej futbol lidze.
Grupa kibiców wybija rytm i
Zaczynamy wielkie derby.
pierwsza próba i 10, jest shotgun, od razu oddanie piłki, jest akcja biegowa i to będzie bardzo blisko pierwszej próby.
Janek Szwej. Świetny bieg Janka Szweja. Tak, mamy pierwszą próbę. Było na granicy, ale sędziowie pokazują, że jest nowa, że znaczniki się przesuwają, także nowa pierwsza próba, bardzo dobra próba innej znów jest.
Jest wznowienie i to będzie indywidualna akcja Jeffreya, o czym wspominaliśmy przed chwilą, i zdobywa około 20 yardów. Będzie pierwsze podanie, Jeffrey ma sporo czasu w kieszeni, nie, jednak indywidualna akcja Christophera Jeffreya i to też jest w sumie jego siła, którą może wykorzystywać na polskich boiskach. Jeffrey odbiera piłkę, jest kolejny bieg i czy to będzie pierwsza próba?
Jest podanie do Bocha. No, tak jest, to jest na pewno pierwsza próba.
Druga próba i 4, jest kolejny raz akcja biegowa na zewnątrz i to będzie przyłożenie.
I to będzie touchdown! Bartosz Woch z numerem 8, ależ fantastyczna biegowo seria. Właśnie.
Bardzo dobrze po raz kolejny linia ofensywna, problemy też z taklowaniem i od wielu, wielu lat na boiskach futbolu amerykańskiego w Polsce.
I chyba się udało.
I teraz znacznie lepsze kopnięcie 7-0.
Został. Jesteśmy ciekawi tego, co pokaże.
David James rozgrywający i to będzie podanie, od razu piłka złapana i to jest pierwsza próba dla Silesii Rebels Warta w Katowicach, tak jest.
Dużo biegów, szczególnie w pierwszej serii. Mamy kolejny rzut.
I teraz będzie dalsze podanie Jeffreya i przerzucony.
Przerzucone.
Przerzucony z numerem drugim Wojciech Simka, chociaż wydaje się, że mógł złapać tę futbolówkę, co i tak nie zmienia.
Zobaczmy, będzie podanie Jamesa dalekie do Szmielaka.
I jest dalekie podanie, to będzie złapana futbolówka, nie!
Aj, upuszcza piłkę Szmielak, ale to było naprawdę dobre podanie.
Futbolówki przez Jamesa.
Tak, to bardzo dobry rzut. No tutaj jeszcze próba wykorzystania rozmiarów Szmielaka, bo tu widzę Robert o głowę wyższy. Było niewiele i chyba nie wiem, czy było jakieś kompletne w ogóle.
Trzecia próba i 7. Znów w ruchu, sporo tego jest. Przed każdą akcją jest w końcu podanie na skrzydło i podanie będzie niekompletne.
I mamy, jest fantastyczne uderzenie z numerem 4 Patryk Śrubek.
Który po raz kolejny był szukany przez Christophera Jeffreya. Widzieliśmy w pierwszej kwarcie, jak był szybkie piłki do swoich skrzydłowych, bo to naprawdę wychodziło i to się dzieje.
Tak jest. Świetny chwyt Roberta Szmielaka, jedną ręką zgarnął tę piłkę.
Chmielaka, ale proszę zobaczyć, ile on miał miejsca tutaj. Tak jest, jedną ręką.
Będzie kolejne podanie.
James miał naprawdę sporo czasu, jest podanie na skrzydło złapane.
Świetne podanie w biegu. Bardzo dobry chwyt. Próba 11. To jest trudna sytuacja. Musi być kolejne podanie i będzie kolejne podanie.
Ależ ma czasu James i jest podanie i złapane i to jest pierwsza próba.
Jest złapane! Fantastyczny chwyt z numerem 81. Tego zabrakło. Pasowało.
Druga próba i 12. James pod presją, będzie rzut w biegu w pole punktowe. Złapane, touchdown!
Jest fantastyczne przyłożenie! Mateusz Szurpicki, jeśli dobrze widzę.
Tak jest.
Numer 81.
Robert Szmielak.
Spójrzmy jeszcze raz, świetne podanie pod presją w biegu przez wszystkich obrońców. Znakomita akcja, znakomita akcja Rebels.
Zgubiony Axel Asulian. Falcons i to jest dobra decyzja, trzeba iść na całość. Jeffrey, będzie indywidualna akcja, nie szuka podanie Jeffrey, to piłka jest złapana.
Bardzo dobry rzut i chwyt.
Pierwsza próba Kasper Fiuk.
Łapie nam tutaj rytm rozgrywający Falcons.
I teraz Jeffrey też sam dzięki niecałe 5 minut do końca połowy. Jeffrey po raz kolejny pod presją, jest dalekie podanie, złapane!
Świetny rzut po raz kolejny. No rozkręcili nam się Falcons.
Mateusz Patalas.
Mateusz Patalas. No spójrzmy teraz. Jeffrey.
Jeffrey, nie jest podanie na drugie skrzydło!
Jest przechwyt!
Przechwyt! Jest przechwyt!
Jest przechwyt!
Rafał Mroziński z numerem 41. Nicki z numerem 18. Podanie w podwójne krycie w tym momencie.
To też bardzo, bardzo...
15 dla Silesii Rebels. James jest dalekie kilkudziesięciojardowe podanie na skrzydło, złapana ta piłka!
Do Szmielaka złapane! Ależ fantastyczna akcja do Szmielaka. Życie do Szmielaka, że on ma tam przewagę wzrostu i to może się Rebels przydać. I teraz przydało się dosłownie, bo Szmielak złapał piłkę.
Jeden, może 2 jardy zaledwie do pola punktowego i to jest touchdown!
Piłka oddana i to będzie przyłożenie
To jest touchdown! Rebels wychodzą na prowadzenie pod koniec pierwszej połowy.
Falcons. Czy Falcons będą grali za dwa, żeby wyrównać? Żeby ewentualnie wyrównać do późniejszego ewentualnego przyłożenia Falcons.
Tak.
Rozgrywający w Polsce, bo to był naprawdę świetny rzut. A teraz spójrzmy.
I tutaj jest zmyłka i wbiega prosto w pole punktowe bez kontaktu.
Ależ oszukali wszystkich David James. 4.
Jeffrey czeka na kolegów, którzy mają wbiec w pole punktowe. Czeka, czeka cały czas Jeffrey i w końcu wybiega poza linię boczną, zdobywa może 1-2 yardy.
I to jest późne uderzenie?
Czy to nie będzie flagi za late hit?
Jednak nie.
Christopher Jeffrey nie miał komu tutaj podać, zerkamy. No.
Był jeszcze jedną nogą w boisku.
Mamy tymczasem kolejny rzut Jamesa, taki z jednej nogi, trudny, ale złapany przez Pawła Wojciechowskiego.
Teraz spod centra odbiera piłkę QB Sneak James!
QB sneak, jest touchdown, jest touchdown.
Jest touchdown!
Tak na linii,
Dwa przyłożenia przewagi gospodarza. Jeszcze znów problemy ze snapem, znów podnosił piłkę z ziemi, tak jest.
ale bez problemu, bez problemu, daleko za linią przyłożenia David James.
Ale po takiej akcji też się prosiło. Jeffrey, będzie dalekie podanie. I jest przechwyt! Jest przechwyt!
Przechwycone!
Silesia Rebels będą za chwilę mieć kolejną szansę na punkty.
Przechwycone! Sebastian Iwanicki. Lecą flagi, a Iwanicki wbiega w pole punktowe!
Jeszcze biegnie do pola punktowego! Rebels wychodzą na prowadzenie z trzema przyłożeniami.
Poczekajmy, bo jest flaga na boisku. Nie wiem, czy tam nie będzie jakiegoś przewinienia przeciwko blokującym. Być to równie dobrze kara dla Falcons. W każdym razie Sebastian Iwanicki przechwytuje piłkę i Falcon i Rebels mają ją na pewno.
Podczas akcji powrotnej trzymanie, zawodnik numer 2 w drużynie obrony. 10 yardów zostanie odmierzone z miejsca faulu. Katowice zachowują.
Czyli przyłożenie anulowane, ale Rebels nadal mają piłkę w rękach. No to jest akcja, która może ostatecznie zadecydować nawet o wyniku tego meczu, bo jeśli teraz Rebels zdobyliby punkty, no to ta ostatnia kwarta byłaby dla Falcons potężnie, potężnie trudnym zadaniem. Zobaczmy, David James ponownie będzie podawał.
Wybiega teraz poza kieszeń daleko David James, indywidualna akcja.
Spróbuję sam, spróbuję sam. I jeszcze tam
Bardzo solidny występ Davida Jamesa, muszę naprawdę radzi sobie średnio. Jest indywidualna akcja Jamesa i podanie teraz złapane. Bardzo ładnie to wymyślili.
piękna akcja.
Zegara ucieknie Rebels.
No jeśli tutaj Rebels zdobyliby punkty jeszcze zbijając tego zegara tak
Jak poradzi sobie nominalny skrzydłowy? Znów wysoki snap.
wysoki snap, ale to jest chyba kopnięcie udane, tak jest.
Udane, udane.
Mamy 3 punkty dla Rebels.
A tu przecież jest 7 minut. Jeszcze może wiele się wydarzyć. Jeffrey czeka.
No teraz
Mnóstwo czasu, aż w końcu chyba aż za długo czekał z tą futbolówką Christopher Jeffrey.
zobaczmy.
W końcu biegnie, indywidualna akcja i czyżby?
I zostaje wypchnięty chyba w ostatniej chwili.
I chyba zabrakło.
I nadepnął na linię czy nie.
Defensywny liniowy z numerem 97 Karol Malik. Jak w ogóle utrzymał to tempo Jeffreya. Do zdobycia, do przesunięcia znacznika. James jednak jest RPO, podanie do Szmielaka!
Run pass option, świetna akcja, ależ te run pass option. <laughs> Mówiliśmy o tym, że
Silesia Rebels wygrywają z Tychy Falcons 24-7.
na znakomitych humorach będzie się trenowało drużynie z Katowic.